Cześć, z tej strony Kasia i witam Was bardzo serdecznie na kanale Schronisko dla Książek. Jest dzisiaj ze mną gość specjalny, kota, która <laughs> mimo upału i mimo tego, że ja ledwo funkcjonuję, to ma się bardzo dobrze i jest właśnie w humorze na głaszcz mnie człowiek. <laughs> Także może się tutaj pojawiać jakiś ogon co, co jakiś czas. No dobrze, ale co dzisiaj na kanale? Dzisiaj tag, do którego nominowała mnie Agata z kanału Szubiektywnie. I bardzo Ci dziękuję za tę nominację. Trochę to jest dla mnie wyzwanie, bo ech, jeśli dobrze pamiętam, to chyba nie nagrywałam nigdy tego tagu i, i musiałam się mocno zastanowić przy niektórych kategoriach, dlatego też mam tutaj notatki. No i w ogóle mam wrażenie, że jestem chyba ostatnią osobą <laughs> na Bookstagramie, która, znaczy na BookTubie, która ten tag nagrywa, no bo jest to Mid-Year Book Freakout Tag, jeśli dobrze pamiętam nazwę, kolejność tej nazwy. No tak, bo chyba powinno się ten tag nagrać na koniec czerwca, <laughs> a mamy prawie koniec lipca. No ale cóż, nie przedłużając, przejdźmy do rzeczy. Pierwsze pytanie to najlepsza książka tego półrocza i wybrałam kilka, tak trochę w różnych kategoriach. Pierwsza, bardzo oczywisty dla mnie wybór, to Przeminęło z wiatrem. To jest taka krowa, taka objętościowo kobyła, której bardzo się bałam. Cegła wręcz. <laughs> Myślę, że jakby się porządnie zamachnąć tę książką, tą książką, to można ją potraktować jako narzędzie zbrodni. Ale mimo tego, że dość długo ją męczyłam, dużo czasu z nią spędziłam, to zrobiła na mnie ogromne, ogromne wrażenie. I dużo o niej opowiadałam w, w jednym z podsumowań, więc nie chcę się też tutaj jakoś bardzo rozwodzić, ale na ten moment powiedziałabym, że to jest jeden z moich ulubionych klasyków, jeśli nie ulubiony klasyk, jaki czytałam do tej pory. Um, historia Scarlett O'Hary, czyli takiej trochę rozpieszczonej dziewczyny, e, która żyje w Stanach Zjednoczonych, jest córką plantatora. Mm, no i w czasach jej młodości e, wybucha wojna. I właśnie śledzimy te losy, jak Scarlett radzi sobie z tą wojną, jak musi zmienić się jej podejście do życia, jak musi zacząć radzić sobie z różnymi wyzwaniami, właśnie z, z okropnościami wojny, ale też z utrzymaniem tej, domo-, tej rodzinnej posiadłości i jak odnajduje się w tym wszystkim. Jest to romans, ale tutaj ten wątek romantyczny powiedziałabym, że nie jest taki super oczywisty i jest też dość głęboki i myślę, że po prostu warto sięgnąć po tę książkę. Jest to kawał historii pięknego języka, pięknego stylu i, no i po prostu robi, zrobił na mnie ogromne wrażenie. Dlatego serdecznie Wam polecam i uważam, że jest to jedna z najlepszych książek, jakie przeczytałam um, na pewno w tym roku, a myślę, że, że w ogóle.
Do tego pozwoliłam sobie wybrać jeszcze książki takie z troszkę innych kategorii, czyli coś, co już znałam, ale czytałam w tym roku jeszcze raz. Jest to Mistrz i Małgorzata Michaiła Bułhakowa. Też jest <laughs> na temat tej książki osobny film na kanale, który nagrywaliśmy razem z Pawłem. Jest to najlepsza lektura, tak to potraktowałam, którą czytałam w tym roku. Myślę, że nie trzeba jej jakoś szczególnie przedstawiać. To mamy historię, która rozgrywa się w Rosji. Jest dużo jakiejś takiej fantastyki, dużo satyry na ówczesny system polityczny, takiego trochę igrania z losem. Uwielbiam tej postaci, które się pojawiają i ilość odwołań, ilość jakichś takich aluzji, które autor nam tutaj wplata, to jest moim zdaniem majstersztyk. Z drugiej strony ta książka jest dość wymagająca. Jeśli czyta się ją pod przymusem czasu, to widzę to, że może znużyć. Aczkolwiek postać Behemota skradła moje serce, to jak właśnie te postaci funkcjonują w tym świecie wykreowanym przez, przez Bułhakowa, to, no to jest poezja. I, i naprawdę bardzo serdecznie też tę książkę Wam polecam. I wybrałam jeszcze jedną taką z kategorii literatura faktu. A w zasadzie chciałam powiedzieć o dwóch, ale fizycznie mam przy sobie tylko jedną. Jest to książka Niewidzialne kobiety Karoliny Criado Perez. Jak dane tworzą świat skrojony pod mężczyzn. I ta książka jest dlatego, dlatego ją wybrałam do tej kategorii najlepszych książek, jakie przeczytałam w tym półroczu, bo zobaczcie, ile to jest w ogóle zaznaczeń <laughs> cytatów. No właśnie, pierwsza sprawa to literatura faktu i to jest taka książka, która bardzo otwiera oczy i wiem, że niektórzy mogą jej zarzucić to, że jest feministyczna aż w takim aż złym wydaniu, takim do, do przesady. Um, I jakby widzę ten punkt widzenia, że momentami są faktycznie takie fragmenty, które już są trochę, um, trochę takie na granicy, aczkolwiek pokazuje to, y, jak bardzo jesteśmy tacy, brakuje mi dobrego słowa po polsku w tym momencie, ale że y, jesteśmy osadzeni w jakiejś rzeczywistości, tak jesteśmy do niej przyzwyczajeni, że nie zwracamy uwagi na pewne fakty. I dopiero kiedy wytknie się je palcem albo kiedy udowodni się je w badaniach, to się nad tym zastanawiamy. To, to było mega ciekawe. Chociażby kwestie tutaj związane z kobietami w technice, to, to było coś, co było dla mnie interesujące, ale coś, co mnie mega poruszyło, to kwestia tego, jak medycyna patrzy na kobiety, jak są projektowane badania, czy to różnych metod leczniczych, czy preparatów medycznych, leczniczych. To, no to było coś, co mną wstrząsnęło.
E, I myślę, że tę książkę warto przeczytać i polecam ją nie tylko osobom, które uważają, że idea feminizmu jest słuszna, ale szczególnie polecam ją osobom, które uważają, że ej, po co nam feminizm w dwudziestym pierwszym wieku, przecież yy, <laughs> mamy równouprawnienie. I, I ta książka otwiera oczy, że mimo tego, że teoretycznie tak jest, to mamy na tyle skrzywiony sposób myślenia, że, no, że wcale, wcale nie mamy tego równouprawnienia i że może warto um, zmieniać to podejście w jakiś taki zdrowy, rozsądny sposób, żeby żyło się łatwiej nie tylko kobietom, ale jakby całości społeczeństwa. I, i myślę, że to jest bardzo wartościowa lektura, żeby właśnie trochę sobie uświadomić, jak to wszystko funkcjonuje. A ta druga książka, o której wspomniałam z literatury, takiej literatury faktu, to The Radium Girls. Nie mam jej fizycznie sobie, przy sobie, więc nie będę aż tak dużo o niej opowiadać, ale jest to jedna z książek, która y, też właśnie mocniej mnie poruszyła w, w tym półroczu i dlatego tak honorowo chciałam też o niej wspomnieć. Okej, następne pytanie to najlepszy sequel i w ogóle <laughs> mam wrażenie, że to półrocze trochę upłynęło pod znakiem serii, kontynuacji serii. I dlatego pozwoliłam sobie wybrać dwie. Pierwsza tak symbolicznie, Camilla Läckberg i chodzi mi tutaj o całą sagę o Fjällbace. Ciężko mi w tym momencie wybrać najlepszą część z tej serii, ale ten świat mnie po prostu oczarował. Zaczęłam czytać tę serię chyba pod koniec zeszłego roku, jeśli dobrze pamiętam. No i właśnie w pierwszych miesiącach tego roku już wciągnęłam całość i, i przeczytałam wszystkie, jeśli dobrze pamiętam, czternaście tomów, dwanaście tomów, jakoś tak. Mam w ogóle apetyt na kolejne, <laughs> mam nadzieję, że będą jeszcze kontynuacje. Jest to historia... Um, oczywiście mam teraz sklerozę i nie pamiętam, jak ma na imię główna bohaterka. Erika? Tak, Erika Falk. No właśnie, pamiętałam, że jej mąż to Patryk, ale nie pamiętałam imienia głównej bohaterki. No, brawo ja. W każdym razie Erika to pisarka, która właśnie osiada w Fjällbace i zaczyna się angażować w sprawy różnych tam morderstw. Fascynujący obraz takiego małego społeczeństwa, to jak na przestrzeni różnych części tej książki, kolejnych części tej, tej serii przyzwyczajamy się do bohaterów. Pamiętam, że jest jeden taki um, pan na posterunku, komisarz posterunku, który na początku w ogóle jest okropny, ja go nie, nie cierpiałam, a razem z, jakby z każdym kolejnym tomem pałam do niego coraz większą sympatią i, i mimo tego, tego mm, wszystkiego, co w nim jest może nie do końca fajne, to jak dużą sympatię potrafił wzbudzić, to, to jest super. No i tak, jeśli szukacie jakiegoś taki, takiego kryminału, w który się wciągniecie i który właśnie po prostu jest ciekawy, to, to myślę, że seria o Fjällbace jest super. Mam wrażenie, że z tomu na tom te historie są coraz bardziej mroczne, Aczkolwiek myślę, że warto sięgnąć. I, i to w ogóle będzie chyba taki fajny wybór na, na wakacje. Albo w zasadzie na każdą porę roku. Następna książka, którą wybrałam z tej kategorii, w zasadzie druga i ostatnia, to oczywiście Gra o Tron. E, uwielbiam Martina i trochę żałuję, że tak późno wzięłam się za tę sagę, bo tak, znam serial, więc mniej więcej znam historię, wiem, że są rozbieżności, ale no, on po prostu czaruje tym, jak bogaty, jak szeroki świat wykreował w, właśnie w sadze Pieśni Lodu i Ognia. Uwielbiam bohaterów z tej książki, uwielbiam te intrygi i to, że naprawdę Martin potrafi zaskakiwać. Także to jest zdecydowanie jeden z lepszych sequeli czy kolejnych części serii, które, które przeczytałam. Także mam w planach kończyć tę serię na pewno w tym roku. Trzecie pytanie to nowość, której nie przeczytałam. I szczerze się przyznam, że tak gdzieś od marca to jestem trochę słaba <laughs> w śledzeniu tych wszystkich nowości. Wiem, że na pewno nie przeczytałam Heartstoppera, a on w pewnym momencie po prostu atakował mnie z każdej możliwej strony. Już po prostu bałam się, że otworzę lodówkę i wyskoczy mi Heartstopper, ale jednocześnie wiem, że dużo osób poleca tę książkę, więc może zdecyduję się po nią sięgnąć. Wypisałam tutaj sobie też Wronę z takiej skali trochę już cięższej literatury, takiej, która jest mocno wymagająca emocjonalnie, o której też było dość głośno, a której nie przeczytałam. I wymieniłam tutaj jeszcze ludzi, których spotykamy na wakacjach, bo wiem, że ta książka mm, bardzo się podoba, ale ma też trochę negatywnych opinii. Niemniej jednak dużo osób polecają jako taką fajną książkę na, na ten okres letni i chciałam ją przeczytać, ale jeszcze się nie złożyło. Pewnie wezmę się po nią, za nią, kiedy skończę w końcu Beach Read. Czwarta e, pozycja, czwarte pytanie to wyczekiwana premiera. E, I tutaj <laughs> znowu nie jestem świetnym influencerem w ostatnich miesiącach i średnio śledzę te premiery. Mm. Wydaje mi się, że jeszcze nie zostały wydane te dwie książki, chociaż nie, jedna już chyba została wydana, już miała swoją premierę, ale e, ostrzę sobie zęby na Zanim wystygnie kawa. kawa. Ona, ta książka miała mm, duży rozgłos w swojej angielskiej wersji, czyli Before the Coffee Gets Cold. I, no i bardzo to gdzieś pobudziło moją ciekawość, żeby sięgnąć po tę książkę. A druga to nowa książka Taylor Jenkins Reid, jeśli dobrze pamiętam, to jest Malibu Rising. Do tej pory przeczytałam jedną książkę tej autorki, czyli Siedem, Siedmiu mężów Evelyn Hugo. I Po prostu wsiąkłam w tę książkę. Ja ją przeczytałam, jeśli dobrze pamiętam, no dwa razy, a jest, no trochę tam stron jednak jest. I po prostu styl tej autorki, to jak, jak ona konstruuje te swoje powieści, bardzo mi przypadł do gustu i dlatego jestem tak ciekawa, co pokaże w kolejnej swojej książce. Dalej, piąte już pytanie to największy zawód. I tutaj musiałam się chwilę zastanowić, bo pierwsza rzecz, która przyszła mi do głowy, to poradnik. Akurat nie ta książka, tylko pierwsza jej część, ale nie mogłam jej znaleźć na półkach w domu. Gdzieś się musiałam chyba zagrzebać w, te, w tym swoim rozczarowaniu. I jest to Jak mniej myśleć. Trochę jestem dla siebie zła, że kupiłam od razu dwie części, no ale cóż. To jest książka, która um, jest adresowana do osób wysoko wrażliwych. Ja jestem taką osobą. E, I jest napisana przez francuską panią psycholog. No i dlatego zapowiadało się fajnie, jakby przeczytałam parę pierwszych stron i miałam takie poczucie, że kurczę, ktoś w ogóle pisze o mnie, jakby świetnie, może się czegoś ciekawego sama o sobie dowiem w dalszych częściach. Ale jak weszliśmy w tematy jakiejś pseudonauki, jakichś teorii, które no koło prawdy to chyba nawet nie leżały, to po prostu ze strony na stronę robiłam się coraz bardziej rozczarowana. Dużo jakiegoś takiego romantyzowania autyzmu. To, że było mnóstwo stwierdzeń u właśnie u tej autorki, że, y, które jakby zrównywały osoby, osoby wysoko wrażliwe z osobami w spektrum autyzmu, czy właśnie z to, że autorka nie rozróżniała spektrum autyzmu i Aspergera, jakby wrzucała to do, do zupełnie innych kategorii, to też było <laughs> dziwne. To, jak autorka zaczęła się w pewnym momencie kłócić z krzywą Gaussa i, i podważała to, że, że coś takiego w ogóle <laughs> występuje, że to jest nienaturalne, że, um, że właśnie mamy taki rozkład normalny, to, to mnie gdzieś ubodło jako osobę, która kończyła Politechnikę i która <laughs> dużo miała do czynienia z tymi różnymi rozkładami. Um, ale chyba czarę goryczy przelało to, jak um, polecała homeopatię na problemy psychiczne i kazała się skonsultować ze swoim właśnie, właśnie homeopatą. I, no i po prostu zrobiło mi się mega przykro, bardzo się rozczarowałam, zezłościłam się na tę książkę i zezłościłam się na siebie, że, że od razu wydałam pieniądze na dwie części. Także tak, to był zdecydowanie największy zawód. Ale stwierdziłam, że powinnam też pokazać jakąś powieść i tutaj wybrałam coś, co czytałam ostatnio, a konkretnie to jest Pieśni Hołów. I to jest książka, która miała być um, przesiąknięta słowiańskością, osadzoną w trochę bliższych czasach, bo tam był chyba tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty, jeśli dobrze pamiętam, e, rok. A mam wrażenie, że ta książka była o niczym. Była o używkach i o jakichś dziwnych sytuacjach. Tej słowiańskości jakoś wcale tam nie widziałam za bardzo, poza tym, że była, była jakaś taka wariacja na temat Leszego, ale jakaś taka luźna i mm, dziwna. Także mega rozczarowałam się tą książką, nie będę tutaj z niej e, drzeć łacha, bo mamy też przyjemniejsze kategorie do omówienia. E, no i właśnie, przechodząc do milszych e, tematów, szóste pytanie to największa niespodzianka. E, I tutaj wymieniłam sobie trzy książki. Pierwsza to mm, książka Hani Czaban, Cały ten czas. To jest książka, którą dostałam od wydawnictwa, która miała dość dużą promocję i em, ze względu na to, że Hania jest tak młodą osobą i że ta książka miała tak sporą, spory rozgłos na początku roku, to spodziewałam się, że będzie okej, ale że raczej nie zachwyci i że będzie tutaj bardzo dużo jakichś takich uwag technicznych i że będzie mi się to średnio czytało. Szczególnie, że chwilę przed tą książką czytałam inną książkę napisaną przez młodą autorkę i która mega mnie rozczarowała. I była to jedna z najgorszych <laughs> książek poprzedniego roku. Tak tutaj to jest naprawdę dobra fantastyka młodzieżowa. Jest ciekawie wykreowany świat, jest jakby ciekawy zabieg, jest yy, ciekawy zabieg na, na zakończenie tej książki. Yy, Gdzieś mnie to urzekło. Widzę tutaj nieścisłości, opowiadałam o nich więcej, bo na temat tej książki nagrałam cały osobny reading vlog, vlog, więc jeśli jesteście e, ciekawi jakiejś takiej szerszej opinii, to zapraszam Was do tamtego filmu. A tutaj mogę e, powiedzieć, że e, może tak w skrócie, o czym jest fabuła. Em, bohaterowie utknęli, można powiedzieć, w takiej pętli czasowej. E, codziennie wieczorem jest burza, e, która jakby resetuje czas i e, od rana przeżywają jeden i dokładnie ten sam dzień. E, wszystko dzieje się w roku dwa tysiące sto którymś. Pewnie jest na okładce. Tak, jest. Wejdź do świata, w którym od pięciu tysięcy czterystu sześćdziesięciu sześćdziesięciu dziewięciu dni jest dwudziestego pierwszego czerwca dwa tysiące sto szóstego roku. No i tak. I nikt nie pamięta, jak przed tą burzą, przed tym wydarzeniem wyglądało życie. Tutaj też bohaterowie szukają trochę informacji o swojej przeszłości. To właśnie główna, główna bohaterka, Mar. No i tak, tak, tak sobie tutaj funkcjonują ludzie. Ciekawie. Jest jedna scena, która <laughs> zmroziła mi krew w żyłach i było mi mega przykro, związana z, z konikiem. Kto czytał, to, to wie, o co chodzi. Ale tak. Jeszcze z takich niespodzianek to um, książka, którą też czytałam, którą czytałam ostatnio, to Ruth Ware i Pod kluczem. Spodziewałam się takiego przeciętniaka w temacie kryminałów, thrillerów, a ta książka naprawdę mnie poruszyła i szczególnie mam tutaj na myśli zakończenie, bo po prostu siedziałam i, i miałam taki <laughs> nieobecny wzrok i jakby trawiłam to, co, co przeczytałam. To jest książka, która wzbudzi taki dreszczyk i w niej to, co jest ciekawe, to to, że te wydarzenia, które tam się pojawiają, są naprawdę prawdopodobne i, i to wszystko w gruncie rzeczy można gdzieś racjonalnie wytłumaczyć. No i przez to może być dość ciekawym straszakiem, a właśnie brakuje tutaj takich um, jumpscarów, czy jakichś takich niewyjaśnionych e, zajść paranormalnych. I przez to ta książka e, dużo bardziej do mnie trafia niż takie horrory, horrory. Właśnie bardziej kryminały i thrillery to jest coś, co, co pobudza moją wyobraźnię i co mocniej ze mną oddziaływuje. I no właśnie w książce Thoroughfare to bardzo dobrze zagrało. Czy coś jeszcze tutaj napisałam przy niespodziankach? Yy, tak, yy, książka popularno-naukowa, czy reportaż Topr. Yy, tutaj były dwie części tego Topru. Yy, myślałam, że tematyka górska nie, nie będzie mnie jakoś mega interesowała, ale właśnie te dwie książki yy, kota. Kota mnie tutaj cały czas zaczepia. Yy, ale tak, wracając, te dwie książki poświęcone pracy ratowników Topru naprawdę mnie wciągnęły i ja przesłuchałam w zasadzie jedna po drugiej i, i byłam mega zainteresowana i też bardzo dużo się dowiedziałam z tych książek. Nie miałam świadomości, jak wygląda praca takiego ratownika, z czym się musi mierzyć i jakie trudności pojawiają się na ich drodze, ale też jak dużo mega ciekawych i mega z perspektywy czasu, bo oczywiście w czasie akcji to tak nie jest, ale właśnie z perspektywy czasu śmiesznych sytuacji trafia się i ile takich anegdot yy, mają ci ratownicy. To jest fantastyczna sprawa. Okej, siódme już pytanie to książka, przy której się śmiałam. Na pewno była to Caryca, Tajemnica Carycy, przepraszam, Małgorzaty Starosty. Mówiłam o tej książce w ostatnim wrap-upie, więc może nie będę się jakoś rozwodzić. Generalnie to jest druga część cyklu poświęconego Agacie Śródce, czyli restauratorce celebrytce. W tle oczywiście jest morderstwo, roz-, rozwikłanie sprawy tego morderstwa, ale to jest komedia kryminalna i jest napisana w naprawdę dobry sposób. I mimo tego, że ten gatunek ma w sobie coś takiego, że często jest powtarzalny i że dużo jest jakichś takich zabiegów, które um, przy kolejnej książce mogą już nudzić, to wydaje mi się, że um, Małgorzata Starosta naprawdę opanowała ten gatunek do perfekcji i u niej tej powtarzalności aż tak nie czuć i przez to tę książkę czytało mi się naprawdę, naprawdę świetnie. A druga, przy której się śmiałam, to Dożywocie Marty Kisiel. To jest w ogóle jedna z moich <laughs> ulubionych polskich autorek. Ja uwielbiam jej styl, uwielbiam to, Jakie ma poczucie humoru, że często jest takie sarkastyczne, że jest dużo jakichś takich gierek językowych, to jakie tej postaci wykreowała, że mamy Krakena, który ma na imię Kraken i siedzi gdzieś w piwnicy i gotuje wszystkim obiadki. Mamy anioła, który jest uczulony na własne pierze. No, myślę, że to jest idealny przykład takiej lekty-, lekkiej lektury, fantastycznej, więc może też nie każdemu podpasuje ze względu na te fantastyczne wątki, ale jeśli poszukujecie czegoś takiego lekkiego, co będzie kocykiem, przy czym się pośmiejecie i co będzie właśnie relaksujące, odprężające, to Marta Kisiel i cokolwiek, co, co wyprodukowała, to, <laughs> to myślę, że będzie strzał w dziesiątkę, a na ten moment szczególnie polecam Wam Dożywocie. E, chociaż nie. Powiedziałam, że cokolwiek, co napisała Marta Kisiel, a teraz przypomniałam sobie o cyklu wrocławskim, który jest z kategorii um, nie aż tak lekkiej, chociaż też się śmiałam przy tych książkach, ale poruszę poważniejsze tematy. No ale to, to już temat na inną dyskusję. Mm, Okej. Pytanie teraz ósme. Książkowy crush. Tutaj mam trochę problem, bo generalnie raczej nie, nie crushuję postaci. Kiedyś robiłam to bardzo mocno, od jakiegoś czasu nie bardzo. Jeśli musiałabym coś wybrać, kogoś wybrać, to powiedziałabym, że e, Ratownicy z Topru. O, to, to zrobiło na mnie <laughs> spore wrażenie, e, jakimi cechami charakteru i jakimi umiejętnościami muszą się wykazać ratownicy Topru i ratowniczki Topru, także e, crashowałabym całą ekipę. E, Okej, dziewiąte pytanie to nowa ulubiona postać. E, I tutaj bym powiedziała o jednej postaci, o której już wspominałam dzisiaj. To jest postać, którą ciężko lubić, ale którą bardzo lubię. To jest Scarlett O'Hara z Przeminęło z wiatrem. Za jej upór, za to, jak potrafiła się zmienić. Um, tak, szczególnie gdzieś tam bliżej końca książki, e, to polubiłam ją w tym, jaka jest, mimo wszystkich jej wad i mimo tego, że momentami jest tak okropną osobą, e, to, to gdzieś mimo wszystko doceniam to, jak funkcjonuje i jak sobie poradziła z, z życiem, które jej się trafiło. A z takich bardziej pozytywnych przykładów to um, rodzina Koźlaczek z Cud Miód Malina, autorstwa Anety Jadowskiej. No i tutaj w zasadzie cała rodzinka jest fantastyczna. Polubiłam bardzo Malinę, um, ale myślę, że w ogóle cały ród Koźlaczek to jest taka fajna rodzinka, którą ciężko nie polubić, <laughs> kiedy czyta się tę książkę. I w ogóle bardzo serdecznie Wam polecam zacząć przygodę z Anetą Jadowską właśnie od tej książki, bo myślę, że gdybym przeczytała tylko Heksalogię o Dorze Wilk, to nie dawałabym tej autorce później jakiejś szansy, a właśnie przez to, że zaraz po pierwszym tomie przeczytałam Cud Miód Malina, to No to jakoś tak się przekonałam i mam ochotę kontynuować przygodę z twórczością pani Anety. <clears throat> Jakaś mi chrypa już dopadła, <laughs> więc może przyspieszmy. Dziesiąte pytanie. Książka, przez którą płakałam. I to też jest książka, którą zastanawiałam się, czy nie dać do e, najlepszych książek. Cuda za rogiem. E, I jest to książka, która bardzo długo stała na mojej półce, a jakoś tak e, nie, nie, była, nie był to jej czas, kiedy, żeby po nią sięgnąć. Tak stała i stała i trochę przez przypadek sięgnęłam po nią na początku tego roku i przepadłam. Ta książka jest z jednej strony prosta, ale ma w sobie tyle uroku, tyle jakiegoś takiego czaru, takiej właśnie mimo tej prostoty to, albo właśnie przez tę prostotę ma w sobie mnóstwo prawdy. I jest tutaj taka scena w sierocińcu, przy której ja się mega wzruszyłam i samo zakończenie, i to jak się tam losy różnych osób tutaj zaplątały, to no to jest coś magicznego. Tak jeszcze dla porządku, to jest historia, w sumie właśnie ciężko powiedzieć czyja, ale w pewnym sklepie został otwarty kącik porad i cały koncept polega na tym, że trzeba wrzucić swój list z pytaniem przez roletę, a następnego dnia odbiera się odpowiedź w skrzynce na mleko przy tym sklepie, jakby z drugiej strony budynku. No i wszystko wydaje się proste, ale pewnego dnia do tego sklepu wiele lat po zamknięciu włamują się złodzieje i wpada list, mimo tego, że od wielu lat nikt nie korzystał z tej formy komunikacji i okazuje się, że jest to list z przeszłości. Stworzyła nam się trochę taka pętla czasowa. Um, ja się mega naprawdę wzruszyłam przy tej książce i w sumie tak teraz myślę, że powinnam ją też była dać do tej kategorii najlepszych książek, jakie przeczytałam w tym półroczu. Także jeśli macie szansę, żeby wpadła Wam w ręce, bo wiem, że jest problem z jej dostępnością, to koniecznie, koniecznie na nią zapolujcie. Mhm. Kolejne pytanie, czyli już jedenaste. Nowy ulubiony autor, autorka. No i tutaj mogłabym wymienić właśnie Kamilę Läckberg, bo wciągnęłam całą jej sagę o Fjällbacce dosłownie na przestrzeni jakichś dwóch, trzech miesięcy. Mogłabym też powiedzieć o Margaret Mitchell, Przeminęło z wiatrem, chociaż wydaje mi się, że ona... Chyba nie mamy żadnej innej książki wydanej w Polsce i chyba też ona nic nie napisała, ale nie jestem pewna. Trochę jestem ignorantem chyba w tym momencie, jeśli nie, tego nie sprawdziłam przed nagraniem. Mam nadzieję, że mi wybaczycie. I mogłabym też powiedzieć o Anecie Jadowskiej, bo jakoś ostatnio wciągnęłam się w jej twórczość. Także to, to takie nowe odkrycia. Oczywiście moi autorzy, których czytałam w przeszłości i bardzo lubiłam, dalej zostają na tej liście, ale jakby mogłabym do niej dopisać na pewno te trzy autorki.
E, dwunaste pytanie, czyli już przedostatnie. E, najładniejsza książka. I tutaj mam książkę Lucindy Riley i w ogóle cała ta seria, moim zdaniem, czyli Siedem Sióstr, to jest, no jest przepięknie wydana. Bardzo do mnie trafia ta estetyka z, z gwiazdami, z, z tymi złoceniami. E, jest przepiękna, tutaj się nie ma co, co rozwodzić i w sumie treść też jest bardzo dobra, szczególnie tego pierwszego tomu. Na razie co prawda jestem tylko po pierwszym i po drugim. E, pierwszy podobał mi się zdecydowanie bardziej niż drugi. E, no i tak, to to. I ostatnie pytanie to plany. Mm, nie chcę się to jakoś rozwodzić, bo y, mam zaplanowane T B R na cały rok, chociaż <laughs> chyba, y, chyba ciężko mi to wyjdzie, bo tam wybrałam dwadzieścia dwie książki na dwa tysiące dwudziesty drugi rok, ale postaram się doczytać jak najwięcej z tej listy. Ym, planuję na pewno, ym, wziąć się jeszcze za przynajmniej jeden, może dwa tomy właśnie z serii Siedem Sióstr. E, planuję też, e, dokończyć, e, Grę o Tron, którą już pokazywałam, ale gdzieś tutaj utknęła, e, w stercie książek. I planuję też na pewno z serii, e, kontynuować przygodę z Dorą Wilk, bo chciałabym po prostu dokończyć tę serię. E, no i z tej listy dwadzieścia dwie książki na dwa tysiące dwudziesty drugi jest taka jedna pozycja, jest to Anna Karenina, e, którą bardzo bym chciała, chciała przeczytać w tym roku. E, no ale znowu trochę się obawiam objętości, więc, e, nie wiem, jeśli ktoś z Was czytał, to, to może mnie trochę zachęcicie do tej książki. E, no tak, i to byłoby na tyle. Nie nominuję nikogo, bo, bo wydaje mi się, że chyba już wszyscy <laughs> nagrywali ten tag. E, dajcie znać, jaka była najlepsza książka, którą Wy przeczytaliście w tym półroczu. E, a tymczasem to już wszystko z mojej strony i widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!